Cześć podróżnicy! Dziś mam dla Was coś naprawdę fascynującego. W tym filmie odkryjemy kraj pełen niespodzianek, bujnej natury i fascynującej historii. Przygotujcie się, ponieważ zanurzymy się w piętnaście zaskakujących sekretów Ugandy. Miejsca, które, choć często mniej znane, jest jednym z najbardziej uderzających i ekscytujących celów podróży na kontynencie afrykańskim. Ale zanim zaczniemy, pozwólcie, że podzielę się z wami ciekawostką. Uganda jest znana jako perła Afryki. Ten przydomek nadał jej Winston Churchill w tysiąc dziewięćset ósmym roku z powodu obfitości i różnorodności naturalnej, jaką oferuje ten kraj. O, zanim przejdziemy do tego, pobierz nasz ekskluzywny przewodnik turystyczny z linku w bio i odkryj najlepsze porady, jak odkrywać świat. Nie przegap tego. Dodatkowo zapraszamy do bycia częścią naszej społeczności, klikając przycisk subskrybuj i włączając powiadomienia. Zostań z nami do końca tego filmu, aby dowiedzieć się więcej o tym wspaniałym kraju. A teraz zacznijmy naszą przygodę Gweju jeden. Niezbadany raj natury. Pierwszą rzeczą, którą musisz wiedzieć o Ugandzie, jest to, że jest to raj natury. Jeśli jesteś miłośnikiem przyrody, dzikich zwierząt i spektakularnych krajobrazów, Uganda to idealne miejsce dla ciebie. Od gór Rwenzori, które wznoszą się niczym lodowa ściana w sercu Afryki, po parki narodowe Bwindi i Mgahinga, gdzie zamieszkują słynne goryle górskie, Uganda ma niesamowitą bioróżnorodność, która naprawdę wygląda jak z marzeń. To miejsce, gdzie możesz stanąć twarzą w twarz z ostatnimi dzikimi gorylami na świecie. Doświadczenie, którego niewielu ma zaszczyt doświadczyć. Region Gór Wirunga jest znany ze swojej magii, a każda wizyta jest wyjątkowa, ponieważ goryle w swoim naturalnym środowisku oferują niezapomniane przeżycie. Drugie, Jezioro Wiktorii i jego sekrety. Kolejnym zaskakującym sekretem Ugandy jest Jezioro Wiktorii, jedno z największych jezior słodkowodnych na świecie. To ogromne ciało wody, które dzieli granice z Ugandą, Kenią i Tanzanią. Ma ogromne znaczenie zarówno geograficzne, jak i kulturowe. Wioski w pobliżu jeziora zachowują tradycje przekazywane z pokolenia na pokolenie, a jezioro jest kluczowe dla codziennego życia wielu osób.
Wyspy na jeziorze, takie jak wyspa Ngamba, są również fascynującymi miejscami, gdzie można znaleźć schronienia dla szympansów i cieszyć się spokojnymi krajobrazami. Aktywności wodne, takie jak kajakarstwo, wędkarstwo i rejsy łodzią, są popularne wśród podróżnych szukających relaksującego doświadczenia. Trzeci kraj z złożoną historią. Historia Ugandy pełna jest wzlotów i upadków, od okresów walki po czasy pokoju i stabilności. Uganda była centrum krwawej walki w czasach dyktatury Idi Amina, okresu, który pozostawił głębokie ślady w kraju. Choć kraj przeszedł przez wiele trudności, dziś Uganda jest miejscem pojednania, wzrostu i postępu. Kampala, stolica, to tętniące życiem miasto, które stanowi interesujący kontrast z naturalnym krajobrazem kraju. Kościoły, rynki i restauracje w mieście pozwolą poczuć mieszankę tradycji i nowoczesności, które charakteryzują Ugandę. Czwarte Ugandyjki. Siła, piękno i odporność. Mówiąc o Ugandzie, nie sposób nie wspomnieć o kobietach ugandyjskich, które są prawdziwym filarem społeczeństwa w wielu aspektach. Od codziennego życia w wioskach po wielkie miasta. Kobiety odgrywają kluczową rolę w rolnictwie, edukacji i lokalnej gospodarce. Odporność i siła kobiet ugandyjskich są zadziwiające, ponieważ często znajdują się w centrum walk społecznych i ekonomicznych, utrzymując swoje rodziny razem i troszcząc się o społeczność. Jednak poza ich niezwykłą determinacją kobiety ugandyjskie są również znane z gracji i piękna. Na obszarach wiejskich często można zobaczyć kobiety w tradycyjnych strojach, takich jak kitenge, żywe i kolorowe ubrania, podczas gdy w miastach można je zobaczyć w nowoczesnej modzie, ale zawsze z tym unikalnym kulturowym akcentem. Kultura i tradycje Ugandy. Jeśli jest coś, co zaskoczy Cię w Ugandzie, to bogata i różnorodna kultura, którą można poczuć w każdym zakątku kraju. Tradycje Ugandy są silnie wpływane przez różne grupy etniczne, takie jak Baganda, Basoga, Bakiga i Banyankore. Każda z tych grup ma swoje własne zwyczaje, tańce i rytuały. Święta i uroczystości, takie jak Eid muzułmański czy obchody Nowruz, to momenty pełne radości, wypełnione muzyką, tradycyjnymi tańcami i oczywiście pysznym jedzeniem.
Jeśli masz szczęście być w Ugandzie podczas jednej z tych uroczystości, nie wahaj się dołączyć do społeczności, bo będzie to jedno z najbardziej wzbogacających doświadczeń w Twoim życiu. Dodatkowo wpływ tańców na kulturę ugandyjską nie może zostać pominięty. Taniec i muzyka są ze sobą nierozerwalnie związane w każdej uroczystości, używane zarówno do integracji społecznej, jak i do towarzyszenia rytuałom duchowym. Podczas mojej wizyty miałem okazję uczestniczyć w tańcu plemiennym, co było niezwykle energetycznym doświadczeniem, które głęboko połączyło mnie z korzeniami lokalnej społeczności. Szósta. Kuchnia ugandyjska. Smak i kultura w każdym kęsie. Jedzenie w Ugandzie to mieszanka świeżych, prostych, ale pysznych smaków oraz bogata różnorodność lokalnych składników. Matoke, gotowane zielone banany, posho, rodzaj polenty i strączki, rośliny strączkowe, to podstawowe dania, które znajdziesz prawie w każdym posiłku. Popularne są także grillowane mięsa oraz świeże ryby z jeziora Wiktorii. To, co najbardziej mnie zaskoczyło w kuchni ugandyjskiej, to jej autentyczność. Podczas jedzenia czujesz się związany z ziemią, jakby każde danie opowiadało swoją historię. Lokalne rynki, takie to jak Nakasero Market w Kampali, to idealne miejsca, aby spróbować autentycznego jedzenia i kupić ręcznie robione pamiątki od lokalnych rzemieślników. Siódmy. Imponujący Park Narodowy Murchison Falls. Ten park narodowy jest jednym z największych w Ugandzie, a jeśli jesteś miłośnikiem dzikiej przyrody, to obowiązkowy punkt na mapie. Murchison Falls słynie ze swojej imponującej wodospadu, gdzie rzeka Nil zwęża się, by spektakularnie spaść, tworząc oszałamiający widok. Oprócz piękna wodospadów, park ten jest także domem dla niezwykłej różnorodności fauny, w tym lwów, słoni, bawołów i krokodyli. Safari w Murchison Falls to wyjątkowe doświadczenie, ponieważ możesz obserwować zwierzęta w ich naturalnym środowisku, ciesząc się przy tym niesamowitymi krajobrazami. osiem. Mistyczny Las Kibale i szympansy Kibale to kolejne fascynujące miejsce w Ugandzie. Ten las to jedno z najważniejszych miejsc do obserwacji szympansów w ich naturalnym środowisku. Jeśli jesteś fanem małp, to miejsce cię oczaruje. Oprócz szympansów można tam spotkać także inne gatunki małp, takie jak kolobuski i pawiany. Jeśli jesteś podróżnikiem szukającym immersyjnego doświadczenia w naturze, Kibale to zdecydowanie jeden z najbardziej magicznych celów w tym kraju. Dziewiąta. Ugandyjska gościnność.
Ludzie zawsze gotowi pomóc. Jedną z rzeczy, która najbardziej mnie zaskoczyła po przyjeździe do Ugandy, była niesamowita gościnność jej mieszkańców. Ugandyjczycy są niezwykle życzliwi i gotowi pomóc w każdej chwili. Niezależnie od tego, czy zgubiłeś się w mieście, czy nie mówisz w ich lokalnym języku, zawsze znajdziesz kogoś, kto chętnie ci pomoże. Czy to uśmiechem, wskazówkami, czy nawet zaproszeniem na wspólny posiłek w swoim domu. Ciepło ludzi to jeden z aspektów, który sprawił, że chciałem zostać w tym cudownym kraju na dłużej. Dziesiąta rola kobiety ugandyjskiej w społeczeństwie. Kobiety w Ugandzie odgrywają kluczową rolę w społeczeństwie i, mimo wyzwań, mają znaczący wpływ na gospodarkę, politykę i kulturę kraju. Często to one odpowiadają za prace rolnicze i zarządzanie domem. Jednak walczą również o większe prawa i możliwości we wszystkich dziedzinach życia. Na obszarach wiejskich kobiety wciąż pielęgnują tradycje przodków i są odpowiedzialne za przekazywanie wiedzy nowym pokoleniom. Jednak w miastach kobiety zyskują coraz większą pozycję w zawodach, polityce i życiu społecznym, kwestionując normy i pokazując, że mimo przeszkód mają wyjątkową siłę i determinację. Jedenasty. Turystyka w Ugandzie. Dobrze strzeżony sekret Uganda zaczyna zdobywać uznanie na rynku turystycznym, szczególnie w ostatnich latach. To, co kiedyś było uważane za odległy cel podróży, stopniowo staje się miejscem, które coraz więcej podróżników odkrywa. Jednak mimo rosnącej popularności, Uganda wciąż pozostaje jednym z tych miejsc, które zachowuje atmosferę tajemniczości, nie jest jeszcze całkowicie zatłoczone przez turystów masowych. To idealne miejsce, bo sił, jeśli szukasz autentycznego doświadczenia i czegoś niezwykłego. Wi więc, jeśli szukasz miejsca, które oferuje imponującą naturę, bogatą kulturę i gościnnych ludzi, Uganda powinna być twoim następnym celem podróży. Nie tylko będziesz cieszyć się jednym z najbardziej oszałamiających krajobrazów na planecie, ale także będziesz miał okazję połączyć się z jej mieszkańcami i tradycjami w głęboki sposób. Mam nadzieję, że ten film zainspirował Cię do podróży do Ugandy i odkrywania wszystkiego, co ten kraj ma do zaoferowania. Tak dotarliśmy do końca filmu. Jeśli towarzyszyłeś nam do tej pory, bardzo dziękujemy za obejrzenie całego materiału. Nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych przygód po świecie. Włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Nie zapomnij pobrać naszego ekskluzywnego przewodnika turystycznego z linku w bio i odkrywaj z nami najlepsze porady, jak zwiedzać świat.
Do zobaczenia wkrótce.